Zestawienie na dzisiejszy mecz gospodarzy, a więc jedynka w bramce Weidenfeller, linia obrony dziewiętnaście Grosskreutz, cztery Subotic, piętnaście Hummels, dwadzieścia dziewięć Schmelzer, dwójka defensywnych pomocników to osiemnaście Sahin i piątka Kehl, następnie szesnaście Błaszczykowski, numer dziesięć Mkhitaryan, jedenaście Reus i na szpicy z numerem dziewięć Lewandowski. No, próbuje tutaj rotować tymi swoimi piłkarzami ofensywnymi trener Jürgen Klopp. A na kogo stawia tu? W bramce Mielitz, linia obrony dwadzieścia trzy Gebre Selassie, piętnaście Prödl, pięć Lukimya i z numerem trzecim Caldirola, następnie szóstka Makiadi, szesnaście Junuzović i dziesiątka Ekici, siódemka grający pierwszy mecz w tym sezonie Arnautović, trzydzieści dwa i ten najbardziej wysuniętym piłkarzem jest z numerem
Kehl. Reus na polu karnym pozostaje cały czas Hummels, teraz Schmelzer, Mkhitaryan. No to zobaczmy, Reus, pięciu kolegów na polu karnym, odbija Milic.
Kuba naprawdę cały czas, minus już swojego wieku,
No to zobaczmy, Mkhitaryan, piękna wymiana. Teraz rozsądny, dokładny przerzut do Reusa, Reus na polu karnym, Reus! Za niskie było to dośrodkowanie lewego obrońcy z Włoch. Lewandowski ładnie znalazł Błaszczykowskiego, trzech Dortmundczyków, Błaszczykowski sunie, Kuba, ależ bomba i poprzeczka! Jeszcze Reus. Reus broni Milic. Mały bilard. Reus, dogranie, Lewandowski obok. Błaszczykowski do Grosskreutza. Grosskreutz. Jeszcze Reus i co? I nie trafił w piłkę. Kehl. Mkhitaryan, Lewandowski! Broni Milic. Błyskawiczna decyzja Roberta, strzał mocny, jeszcze le...
a Bremeńczycy bronią się w dziewięciu.
No to zobaczmy, może teraz ratuje Milica obrońca, jeszcze Sahin, był Subotic, jeszcze Reus, jest Lewandowski, jest Sahin, nie ma bramki. Sim, Mkhitaryan, będzie szansa, Kehl, rykoszet. Grosskreutza, Grosskreutz, Reus, Reus, ten strzał znów przyjęty na ciało przez Lukimię. Nie ma spalonego, jeszcze Reus, Lewandowski, gol!
W świetle bramki tam właśnie musi być, to jest jego wielka domena. Tutaj chcieli pokazać spalonego, spalonego w żadnym wypadku nie było. Tutaj też nie mamy spalonego.
Do zdobycia bramki, a tymczasem Reus, kolejna jego akcja, szansa! Nie Reus. Schmelzer, Schmelzer, szansa, był Lewandowski!
Wymienności funkcji z Kubą. Grosskreutz to niezły piłkarz, ale na pewno to nie to samo.
Zobaczmy szybkość Aubameyanga i broni Milic. Aubameyang, cofnięty Di Santo, Hummels, Lewandowski. Sahin, piękne zagranie, szansa, Aubameyang na drugą stronę. No zobaczmy, szansa Bremy, Di Santo, sytuacja.